Przypominam o wspieraniu mnie w sklepie z kodem Nyny, podłoga i kokos. Ty. Hej, witajcie, ja jestem Kokos i witam was w kolejnym filmie na tym kanale i dzisiaj Sajmon mówi z widzami. Tym razem to była sytuacja z live'a, więc ja wam wrzuciłem na kanał, to więc zachęcam do zasubskrybowania kanału razem z dzwoneczkiem, do stawienia łapki w górę. No i co, ja z wami żegnam i zapraszam do oglądania. Ja jestem z Royal Bombel, jak coś.
No trudno nie zauważyć tego grubego skina.
Dobra, kto tu leci?
Ole lecę.
Bambik, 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 Bambik.
O, widzę Kokosa.
O, siema.
<laughs> Nie wiesz, którym jestem, ale mówisz siema, nie? No spoko.
No dobra. A więc Kokos mówi...
Mnie można rozpoznać po charakterystycznym tańcu.
Dobra, już mówię. Kokos mówi, ja stoję na furgonetce restartu, zlutujcie całe i przynieście mi rzeczy.
Jeszcze.
Itemy.
Kokos.
Szybko biegniemy.
Dzień dobry. Uuu, ale maśniutki.
Ej, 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 jestem koło domku, chce ktoś trade'a?
Brawo.
Ja chcę, tylko muszę najpierw do gry wejść.
Kokos mówi, wyrzuć mi tego trapa. Dziękuję. Dobra, dziękuję. Mhm. Kokos mówi, itemy wyrzucicie mi tutaj. Ustawcie się w linii tutaj.
<laughs>
Tu się ustawcie w linii i wyrzucicie mi itemy.
<laughs>
Można i tak.
Uuu. A se rzucę w któregoś z was, elo. O, bardzo dziękuję. Kokos mówi, zapraszam tam. Oj, przepraszam, jak kogoś strzeliłem, misklik. Dobra. O, witam cię. Graczu, który nie jest graczem. I wiem, kto ty jesteś, ale nie będę mówić. Dobra. Kokos mówi, ustawcie się w linii. Kokos mówi, totalny bezruch i ustawić się w linii. Kokos mówi, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wszyscy są, dobra. No więc Kokos mówi, żeby wybić tak sobie na początek jedną osobę, podskoczyć, <laughs> kucnąć, wyciągnąć budowanie. Kokos mówi wyciągnąć budowanie.
Kokos nikt nie jest taki głupi teraz, wiesz?
Kokos mówi obrócić się w lewo. Czy ja powiedziałem, żeby schować budowanie?
Tomek!
Kokos mówi wyrównać szereg bez chowania budowania. Dobra, Kokos mówi patrzeć na mnie.
Kokos mówi, strzelam randomowo tak sobie, o, dobra. Kokos mówi.
<laughs> Ała!
<laughs> Kokos mówi, będziecie teraz musieli przejść i zbejtować tego trapa.
Było gorąco.
O, poczekajcie, bo ta furgonetka przeszkadza. To nie tutaj w tym miejscu, tylko tutaj. Pyk, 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 pyk. Musicie przejść przez tego trapa. Kokos mówi, zapraszam.
Ej, możemy schować budowanie, bo to zasłania.
Tak, Kokos mówi, możecie schować budowanie.
Dziękuję. Ej, to za dużo, to dwa, co ja tam nie idę. Chłopie. Teraz ja tam nie idę, bo ten się... <laughs> Aha, udało się.
Kokos mówi, wszyscy? Dobra.
Nie, tam bronie zostały, nie przeszły jeszcze.
Mnie nie ma.
Halo? Kokos mówi, proszę, to Adik jest! A nie, to Domin.
Mnie tu nie ma.
<laughs>
Dobra. Kokos mówi, zniszczyć mi to pole. I zlutować.
No to pewnie już jest zlutowany. Ej, to taranem, jakimś pojazdem by było najłatwiej.
Nie ma taranów.
Kosiarką na przykład.
No. A skąd byś koszarkę wziął?
No nie wiem.
No nie wiem, wyczaruję sobie.
Kokos mówi, a z granatami.
Ej, tylko ja jestem tym bardzo...
O fuck, no to ucieczka.
Ja jestem tylko tym dyktatorem. Kokos. Ty jesteś bardziej Stalinem.
<laughs> Dostał ktoś! Uwaga. Dobrze, Kokos mówi, ja się wypiję teraz poteczki. Kokos mówi. O kurde. Kokos mówi, czy Kokos ci pozwoli użyć apteczki?
<laughs> Jak szybko zmienił. <laughs>
Kokos mówi. Dobra, nieważne. Kokos mówi, zniszczyć mi kolejne pole i zlutować je.
Pole, pole, łyste pole, ale mam.
O, ej, który z was... Kokos mówi stop!
Ale to pewnie niechcący zrobił.
Który z was to Macias? Kokos mówi, proszę się przyznać. Lub ty jesteś Macias? Kokos mówi, przyznaj się. Ty jesteś Macias? Czekajcie, odblokuję głos Stickiemu i on mi powie.
Pomidorkiem go rzuć.
Sticky, powiedz, to on jest?
No. No tak, on mnie zabił. Tak, to on.
Przykro mi, ale...
Myślałem, że go nie trafisz już. Dobra.
Dobra, Kokos mówi dziękuję.
<laughs>
Kokos mówi, zapraszam do niszczenia dalej pola.
Kokos mówi dziękuję. Kokos mówi dziękuję.
Taki grzeczny, prawda?
<laughs> No.
Kto dostał? Ty no wiśnia, nie dawaj shadow banów. Undertmowi dał jednemu z najaktywniejszych członków mojego kanału do bana shadowowego, nie?
Beczunia.
Byczunia. Dobra. Więc Kokos mówi bezruch! Ruszać się.
<laughs>
Kokos mówi niszczyć dalej pole.
No, telefon mnie denerwuje już, no.
Dobra, Kokos mówi trzecia Rzesza, au, au.
Coś ci nie wyszło, ale okej.
Dobra. Au.
Bez kitu.
<laughs> Nie, też nie trafi.
Dobra. Kokos mówi ustawić się w linii.
Kokos, ty bardziej Stalinem jesteś.
Ej, w ogóle to była moja dance bomba.
Bardzo dziękuję, Wiecu. Chyba to Wiecu był. Dobra. O, ale fajnie, bardzo ładnie, ale bardzo ładne itemy. Dobrze, a więc Kokos mówi.
Ej, Kokos, mogę apteczkę? <coughs>
A wiem, Sęk, nie dostaniesz apteczki. To jest Wiecu. Ja się zgaduję, to jest Wiecu, to jest Adik, to jest Damian. Dobra, nie wiem, dobra.
Nieprawda. Kłamiesz, znaczy nie zgadłeś.
Kokos mówi... Czekaj, gdzie mam strefę? Idziemy do strefy. Kokos mówi oczywiście. Za mną idziemy do strefy. Kto zabrał apteczkę? Kokos mówi. Widziałem, że ktoś wziął apteczkę. Kokos mówi, kto wziął apteczkę?
Ja idę do strefy.
Damian! To ty chyba prosiłeś o apteczkę.
No ale to zaraz nas dogoni i zje.
Dobrze, dobrze. Kokos mówi, pozwalam wam tą apteczkę wziąć.
Drop.
Kto nie przyniósł mi tego? To jest...
Chyba ja mnie nie ma.
Uuu! Uuu! To ty przyniosłeś ten lód z dropa? Gratuluję, Wiecu. Spoko, ja wiem, że to ty.
Ale to nie jestem ja, gościu.
Ten charakterystyczny kilof zawsze to powie.
Ej, no weźcie strzelcie czy coś, bo ja nie wiem.
Ale to nie jestem ja, ej.
No, strzelam!
Ja sobie tańczę teraz.
Tam gdzieś.
No tutaj, przy wejściu do sklepowej. Dobra.
A, to jest!
Kokos mówi, każdy dostanie one shota z kilo.
Ej, no poczekaj.
Kokos mówi, daj mi to. Dobra.
Znaczy to nie ja tutaj właśnie idę jakby.
One shot z kilofach dla każdego. Dobra. No, chodź szybko, Damian.
Tylko... No.
O, to ty? Dobra. O! Masz immunitet, Damian, masz immunitet, przyniosłeś lepszy lód niż...
<laughs> Dobra, ja idę sobie zabijać zombiaki. Nie, dobra, żartowałem.
No, ej. Dobra. Kokos mówi, zagramy sobie raz, dwa, trzy, Kokos patrzy, dobra?
Ale jak w to się gra?
No Boże.
No, że jak powiem raz, dwa, trzy...
Ja tylko w Babę Jagę grałem, ja nie wiem.
Raz, dwa, trzy, okej, jak powiem raz, dwa, trzy, Kokos patrzy, nie możecie się ruszać.
Raz, raz, dwa, trzy,
Raz, dwa, trzy,
Grałem w szafy.
dwa.
Kokos patrzy.
Grałem kiedyś w szafy.
Raz, dwa, trzy, Kokos patrzy.
<laughs>
Tam jest...
Mateusz, Wiedźmin 3 za 30 zł, promocja!
Kokos, wiesz, że tam jest strefa, nie?
Raz, dwa, trzy, Kokos patrzy.
Wiedźmin 3 za 30 zł.
Dobra, wychodzimy ze strefy, poczekajcie.
Na PTA, za to!
Dobra, Kokos mówi, chodźcie do pustaków. Kokos mówi, weźcie każdy jedną z tych broni.
Moje!
Ten, kto nie wziął broni... Dobra. No i zapraszam. Ten, po prostu, jakby to powiedzieć, Kokos mówi...
Ja tu umrę. Ja tu umrę. Znaczy ja nie żyję, ale ja...
Kokos mówi.
Kokos mówi, niszczymy pustaki.
Ma ktoś amunicję do pompy?
Dobra, nie mam ammo, pa! Nie mam ammo.
Amunicja, please.
Ej, tam jest amunicja, tam jest amunicja, tam jest amunicja.
Jest amunicja, jest amunicja, jest amunicja. Dobra, mam amunicję.
Musimy zniszczyć te dwa generatory.
Nie, zostawcie tą amunicję, biedną. <laughs> Moją amunicję.
Tu. Ale bitka, ale klepa.
Ale klepa Minecraft. Bez kitu. Ej, to mo...
Razem jesteśmy silniejsi. O! Kokos mówi, kto ma RPG? Kto ma RPG? Widziałem, że masz RPG, tak? Ty? Proszę wyrzuć mi go, Kokos mówi. Ej!
To...
Co jest grane?
Ej! Kokos! Byłem w środku tego czegoś.
Dobra, Kokos mówi, idziemy, wychodzimy ze sklepowej.
Ej, przestraszyłem się tego.
I Kokos mówi, że idziecie za mną.
Ja mam taką ładną burzę w butelce, może chciałbyś ją rzucić w nas.
Nie, na razie jeszcze nie.
Kurczę.
Jeszcze mam plany na was.
I sobie ją wypij.
W butelce to ty masz klan w Wordzie.
Kokos mówi, bezruch!
Co? Ja nie usłyszałem. Ej, ja nie usłyszałem, bo się skupiłem, co tam jest złotego.
Kokos mówi, idziecie.
<laughs> No bo tam coś złotego leży.
Nie ruszać się! Każdy dostaje one shota.
Dobra, głupi jesteś.
No ej, o i ty, dobra. Kokos mówi, wychodzimy z tej strefy.
Gruby!
<laughs> Ej, Kokos mówi wyjść, Kokos mówi, wyrzućcie mi całą amunicję, bronię i wszystko. Siema, Adi pedał. Dobra, dobra, bardzo ładnie. Kokos mówi.
Nie, nie, nie wyjmuj tego, nie wyjmuj tego.
Uuu, o, co ty miałeś za lód, wiecu?
<laughs> To on chyba zlutował cały stęku, czy jak to powiedzieć.
Dobra. Kokos mówi, weź rzuć Kokos mówi, rzuć harnasiek dla każdego. Rzućcie harnasiami. Macie się podleczyć, no.
Ej, co
Przepraszam, przepraszam,
O nie!
wy zrobiliście?
uciekać.
Kokos mu...
Przepraszam, misklik.
Dobra. Kokos... Dobra, teraz zagramy w odpowiedzi na pytania.
Zagramy w Miś Mówi, widzisz tego misia, on jest słodki.
Zagramy sobie w
Miś.
Tego rozwalić.
odpowiedzi na
Ja sobie... Nie, zostaw! Zostaw. Nie. Kim człowiek jesteś, zostaw.
Zagramy sobie w...
<laughs> Zostaw.
Odpowiadamy na pytania.
To jest mój przyjaciel. To jest mój przyjaciel!
Dobra. Kokos... To jest tak, to jest nie. Drewno tak, cegła nie. Kokos mówi. Ile mój kanał skończy lat 26 września? To... W sensie, no to jest odpowiedź pierwsza, to druga. Odpowiedź pierwsza 3, odpowiedź druga 4. Kokos mówi, macie 5 sekund.
Jolo.
Ale... Dobra. <laughs>
Chyba powinienem każdego z was zabić.
Nie.
Ale 3 lata nagrywasz, a 4 lata twój kanał, czy nie?
Ale mój kanał, powiedziałem mój... No tak, no.
Ja myślę, że jak nagrywasz, to nie, to ja tam chcę. No nie, no, <laughs>
Kokos mówi...
No ja też.
nie.
Ja wiedziałem, że to o to chodzi.
Kokos mówi one shot skillofa.
Unik! Unik!
One shot skillofa każdy. Raz, dwa, trzy, cztery.
No!
A, no dobra, to go walnę, takim, bo on uciekał. Dobra.
Dobra, Kokos mówi.
Idę cię walnąć, kot.
Bezruch! Kokos mówi. Wstać!
Co? Jak wstać?
Dobra, na razie.
Przecież stoimy, halo.
Dobra, dobra.
<laughs> Jak wstać?
Dobra, ustawcie się tu w linii. Kokos mówi oczywiście.
<laughs> A, chciałem to zedytować, BTW, okej.
Dobra, ustawcie się w linii.
Ej, Young Digger mnie zaprasza, Digger.
Mnie też.
Dobra.
Ty, to weźcie go na tego Discorda.
Kokos mówi.
Adik.
Nie, nie, lepiej nie.
Podskoczyć.
Młoda
Kokos mówi kucnąć. Wyciągnąć budowanie.
A, jest!
W końcu.
W końcu!
Nie! Ole, on miał lód. Dobra, więc Kokos mówi. Czy ja powiedziałem, Kokos mówi obrócić się?
A. <laughs>
Kokos mówi.
Tak. <laughs> Nie.
Przepraszam bardzo.
No wiesz, AWP to nowe M.
Kokos mówi.
No to co mówi ten Kokos? Zdecyduj.
Idziemy do strefy.
<clears throat> Nie, no sklepówka jest.
Ej, fajny ten mech tutaj sobie stoi.
Ej, nie, ale ostatnia strefa przy pustakach to jest złe.
O, ładny, ładny, ładny.
To Kokos mówi, wchodzimy tutaj.
Pustaczki.
<laughs>
Dobra, Kokos mówi, że... O, bardzo ładnie. Kokos mówi. Bitwa na kilofy.
Fokus, to jest fokus!
Kokos mówi stop, Kokos mówi stop, Kokos mówi stop.
Uuu, jak dobrze został.
Zostały dwie osoby. Ja wiem, kto to jest i wiem, kto to jest.
Ej, no ja mam.
Aha.
Kto to jest? <laughs>
Nie będę zdradzać.
Ten z różową tarczą to wiec jakby co.
No wiem, ja wiem, że to ty.
Więc go możesz...
Ja wiem, że to... Przecież ja wie, co zabiłem przed momentem.
<laughs>
Więc Kokos mówi...
<laughs>
Widziałem to.
Bo on jest jeszcze w środku.
Kokos mówi. Co to?
Przecież co?
Co się stało?
A, bo mech po 30 sekundach w strefie wybuchnie.
A, dobra, no właśnie.
Dobra. Kokos mówi wylecz.
Oho, moje ulubione.
I podzielcie się tym kewem, bo będziecie robić 1 versus 1.
Sorry, nie podzielę. A, tu wyrzuciłeś takiego, nie ci powiem.
Dobrze.
A masz małe?
Kokos mówi, jakie masz wyrzuć mi, jakie masz bronie.
Chyba nic nie mam, chłopie.
Kokos mówi, wyrzuć mi swoje bronie, czy wszystko wyrzuć. Nie masz nic? Nic nie masz? Dobrze, to czekaj, to znajdę wam bronię.
Drewno ci wyrzucił, 13 drewna ci wyrzucił.
Dobra, drewno niech se...
Ej, no chciałem wziąć.
Czekajcie.
To był fokus.
Może ja mam 6 launchpadów, ja nie wiem, co mam z nimi.
Jesteś w środku.
Ja nie mam co nimi zrobić.
To był fokus.
Dobra. Kokos mówi. Damian, ty dostaniesz ode mnie M-kę i snajperkę. Kokos mówi.
Nowy SMG.
Proszę. Kokos mówi, ty dostaniesz ode mnie to i to.
O, jedna amunicja.
Nie jesteście w strefie.
No!
A czy, przepraszam, wyrzuć tego pistola.
Co?
Pistola poproszę. Kokos mówi.
Chyba cię powaliło, żeby miał tego Co?
I ty go weź, Damian. Ty weź ten pistolet, Damian. Kokos mówi.
Kuźwa, nie chce mi się już, bo za daleko strefa.
O nie, to szybko uwięzili mnie.
Nie chcę tego.
<laughs>
<laughs> Wygraliśmy! O, mogę broń z tego dropa, dzięki.
Kokos mówi. Powodzenia w życiu z pustakami.
<laughs> O nie.
Nice.
<laughs> A, ja stąd idę. Znaczy...
Macie z nimi się bić. Ale pustaki, proszę się na mnie nie fokusować.
Ale bym się śmiał, jakby Kokos się tym sam wysadził.
Kokos mówi, przestać strzelać w pustaki.
Nie tylko ty.
Kokos mówi, wywalcie mi swoje bronie.
No. Ej, no bo...
Wyrzucić mi swoje bronie.
<laughs> Oj, sorry.
Oj, przepraszam. Dobra. Kokos mówi, dobra, dobra. Więc zapraszam za mną.
Albo nie, w sumie wiecie co.
Tu się wyleczymy. Chodźcie. Szybko. Dobra. Jeszcze raz.
Gruby na plecach.
I Kokos mówi, bitka na kilofy.
Wygrałem! Nie!
Gratuluję! Gratuluję, Damian. Wygrywasz drugą edycję Kokos Mówi. Powiedz mi, jak się z tym czujesz? Może chodź lepiej.
Czekaj, bo ja zaraz umrę od tych zombiaków, a!
Może chodź lepiej od nich, bo...
<laughs> Deb!
Chodź szybko poza strefę. Chodź szybko poza tą strefę.
Ej, mogę cię uderzyć?
Ta będziesz mógł mnie zabić. Będziesz mieć wybór. Poczekaj, Damian. Czy poczekaj, będziesz mieć wybór.
<laughs> To chodź do strefy najpierw, a nie.
Będziesz mieć wybór zabić mnie tym, tym lub tym.
<laughs> To się zastanów, co ja wybiorę.
Dobra, czy pewnie RPG.
Nie, combat shotgun.
Aha, dobra. Kokos mówi, zabij mnie, zwycięzco.
Combat shotgun.
Drugiej edycji Kokos mówi.
Oj, nie trafiłem! Oj, oj! Dobra, walcz się. O, nie zginąłeś.
Gratuluję zwycięzcy.
Brawo! Uuu.
<laughs>
20 HP, nieźle, nieźle. To więc dziękuję wam za oglądanie, widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że tak zostawcie łapkę w górę, ja się z wami żegnam, na razie, no i cześć!